Serdecznie witam, moi drodzy, moi kochani ludzie, wszyscy ludzie dobrej woli. Opowiem wam dzisiaj o moim doświadczeniu, które wczoraj, <clears throat> które wczoraj miałem w, w sklepie. A dlaczego? Bo no, ogólnie jestem bardzo zadowolony i, i bardzo lubię tutaj tych ludzi w North Carolinie, którzy, no, którzy są serdeczni, otwarci i bardzo lubią no, prowadzić rozmowy takie w, każdy, w każdej chwili, na każdy temat. No i ta otwartość jest, jest zdecydowanie, różni się od tego, jak, jak to jest w, w Nowym Jorku. Także miasto Nowy Jork jest, jest zupełnie inne i, i ta otwartość i ta serdeczność ludzi no, jest taka bardzo zachęcająca i bardzo, bardzo przyjazna. Także bardzo jest, to jest jeden z tych takich faktorów, które, które były no, tym, tym decydującym faktorem, żeby tu się sprowadzić. To nie tylko pogoda, nie tylko, że podatki są mniejsze, nie tylko, że ceny są tańsze, no ale ludzie, bardzo ważne, ci ludzie są tutaj naprawdę inni są i, i nie tylko, no tu muszę wymienić także te rasowe sprawy, bo, bo ludzie o czarnym kolorze skóry są, są dużo fajniejsi niż, niż w Nowym Jorku. Ale wszyscy, ogólnie jest, jest to, jest to całkiem inne tutaj podejście do życia, jest, jest no też wolniejsze, ten, ten styl życia jest wolniejszy, te, nie ma tego pośpiechu, nie, nikt nie trąbi na nikogo, jak tam ktoś za szybko nie ruszy z, na zielonym świetle. No dopiero teraz tacy jak ja się sprowadzają z, z północy i to zaczyna się troszeczkę zmieniać. Nie jest źle jeszcze, no ale jak tam ktoś zatrąbi, to zazwyczaj jest ktoś, ktoś przyjechał z Nowego Jorku, bo ci miejscowi po prostu czekają, a i pojedziesz, to pojedziesz, a jak nie pojedziesz, no to znaczy, że, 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 coś, co, <laughs> że masz coś do roboty w tym samochodzie, gdzieś jesteś na telefonie albo <laughs> coś takiego i, i to tolerują w miarę tak, tak na luzie, jest bardziej na, na naprawdę jest to, jest to bardzo fajne, taki, taki styl życia. No ale tutaj w tym wypadku chciałem wam powiedzieć, jak to, jak to potrafi być no, czasami nie, niewygodne i, i, i nawet no, powiem wam, jak ja to odczułem. Po, po kupieniu nowego telefonu zdecydowałem się, że no, muszę tam jeszcze jakąś oprawkę i inne rzeczy, żeby ten telefon, żeby ten telefon bezpiecznie nosić i żeby tam mi gdzieś nie porysował ani nie wypadł z kieszeni. No i chciałem zamówić to przez, przez pocztę, przez Amazon. A ponieważ zrezygnowałem z, z Prime, więc Amazon, przy okazji wam powiem, że jakie, jakie ma te shipping cost, czyli ile kosztuje wysyłka za niektóre rzeczy, czyli na przykład taka, taka ochronka na, na telefon, która tu kosztuje chyba siedem dolarów, żeby to założyć. Kosztowało siedem dolarów, żeby to przysłali mi. Także <laughs> zdecydowałem, że gdzieś będę przejeżdżał koło sklepu dużego, jakiegoś jednego z tych tak zwanych wielkich aglomeratów. No, to, to w tym wypadku to był Best Buy, no to sobie po prostu zajadę i kupię sobie to na miejscu, bo to żaden kłopot i ten, i sobie wybiorę jeszcze do tego, jaką chcę tam opraweczkę na, na, na telefon i tą szybkę, żeby, żeby założyć. No i tak zrobiłem, zajechaliśmy do, do sklepu z, z synem po drodze. Pierwsza niespodzianka była, że nie mieli, nie mieli tego, tego rozmiaru na mój telefon.
Co w takim dużym sklepie i ta, jest, jest tak duży wybór, że, że absolutnie jeszcze kilka lat temu bym się spodziewał, że, że Best Buy i te wszystkie wielkie sklepy to mają, no mają wystarczający wybór, żeby, żeby na każdy telefon praktycznie można było znaleźć to, co się chce. No okazało się, że tam zapytałem się sprzedawcy, czy nie mają gdzieś z tyłu. Okazało się, że poprzedni, poprzedni model ma ten sam wymiar e, ekranu, więc mogę sobie e, wziąć z poprzedniego modelu, czyli ja mam ten S dwadzieścia pięć, a S dwadzieścia cztery pasowało, więc sobie kupiłem to z S dwadzieścia cztery, no ale kupiłem, zaraz dojdę właśnie do, te, <laughs> do tego samego kupowania. No, także mam tylko dwie rzeczy, prawda, prościutka sprawa, opraweczkę na, na telefon i, i szybkę na telefon. I podchodzę do kasy, jest przy kasie czarna kasjerka, dosyć młoda i starsza biała kobieta, która jest w trakcie kupowania, wyraźnie już w trakcie, bo tam jakieś papiery porozkładane są, coś tam wypełniają, jakieś druczki, no i tylko ja jestem jedyny człowiek w kolejce. No, może byłem troszeczkę zniecierpliwiony przez te moje plecy, bo dokuczają mi ostatnio, troszeczkę mnie bolą, no więc jak człowiek jest w bólu, to, no to tak troszeczkę jest bardziej drażliwy i no nie, nie pokazałem tego, ale powiem wam szczerze, że właśnie ta serdeczność i ta rozmowność ludzi no była troszeczkę taka nieprzyjemna. Jak, jak ja tam stałem, a one się chichrały i gadały i coś tam, no niby załatwiały sprawy związane z kupnem. Niby tam jakieś ona jej tłumaczyła, jakieś tam formularze, coś tam podpisywała, coś tam, no ale jedna rzecz była i, i to było e, tak <clears throat> mocno podszyte towarzyskim, towarzyską rozmową, że jak się stoi właśnie i, i z jakimiś bólami i, i się czeka, to, no to się robi nieprzyjemne i się robi niewygodne. Także czasami ta serdeczność działa przeciwko nam też, no bo oni byli fajni, serdeczni dla siebie, ale dla mnie to nie było tak zbyt przyjemne, a co naj, chyba, <laughs> chyba najbardziej było takie no ciekawe, że jak już po tych, no chyba z dziesięć minut czekałem, żeby zapłacić, naprawdę to się wydaje bardzo długo, jeżeli się jest jedynym klientem stojącym w kolejce z, z bólem pleców, no ale na, na końcu ta biała kobieta rozmawiająca z, z tą czarną ekspedientką stała tyłem do nas z, z synem, no i się odwróciła na samym końcu, jak już chowała portfel do, kiesze-, do, do, do torebki, to z takim szerokim uśmiechem, jak my byśmy byli częścią tej jej rozmowy i tego towarzyskiego spotkania z, z tą, z tą ekspedientką. No, ja tak po polsku ją zmierzyłem twardo wzrokiem, żeby jej dać znać, że, że nie jestem zadowolony z tej jej takiej wylewności, no nie w tym czasie i nie w tym miejscu, że trzeba. No, umówcie się na kawę, jak chcecie sobie pogadać. A tak to tylko no, takie podstawowe powinno być, jak się masz i życzę ci dobrego dnia, bo to jest sklep, jak jest kolejka, no to powinno się niestety być takim bardziej considerate, bardziej, bardziej takim, no pomyśleć o tych drugich ludziach, o tych innych ludziach, którzy tam czekają i, i którzy no, mogą być, mieć niewygodną sytuację przez to, że wy sobie po prostu stoicie i, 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 i zabawiacie się. Także no nawet mówię, ta młoda ekspedientka, to rozumiem, jej tam nie zależy, jest młoda, no ale ta starsza biała kobieta wydawałoby się, że powinna być z tej generacji co ja i mieć takie, no, takie zrozumienie sytuacji i rozumienie drugiego człowieka. Nie zawsze tak jest, nie zawsze tak jest. Tak jak, tak jak mówię, czasami ta serdeczność i wylewność troszeczkę jest za duża i, i ta gadatliwość jest, jest nieprzyjemna. Także takie było moje doświadczenie wczoraj w sklepie i tak pomyślałem, że no czasami, że tak wspomnę, że, że trzeba myśleć o drugim człowieku. Jak coś się robi i, i, i trzeba mieć tak no, troszeczkę więcej zrozumienia do sytuacji, w jakiej się znajdujemy i, i, i co pasuje, co nie pasuje. Ja czasami mogę też, może mi tego zabraknąć, staram się pilnować i, i, i zachowywać tak, jak, tak, żeby tam nie robić niewygody czy nieprzyjemnych sytuacji dla innych ludzi. No i tego samego bym się spodziewał dla siebie. No to takie było. Takie było moje doświadczenie wczorajsze i myślałem, że, <laughs> że wam po prostu powiem o tym. A przy okazji, no następna rzecz z tymi wysyłkami, no jak zamawiałem telefon też, który odmówiłem, zamawiałem telefon z, właśnie z, z, z Amazon, no to teraz mówię, to obiecują wszystko, tam chyba zapłaciłem, nie wiem ile, kilkanaście dolarów chyba za, za, za szybkie dostarczenie, no i też nie dostarczyli na czas, tak jak obiecali, pomimo że, że opłaciłem to, to, tą szybką przesyłkę. Także to też zaczyna się tutaj robić coraz gorzej. Nie wiem, jak jest w innych krajach, ale Stany Zjednoczone, no ogólnie zaczyna upadać, upadać ten taki serwis, to, to, to jak się klienta traktuje i jak, jaki klient dostaje, dostaje tutaj, no nie przywileje, ale to, co płaci, jak, jaki serwis dostaje, jakie, jaki, jaką obsługę dostaje, no bo spóźnili się. No a teraz ten Best Buy też byłem tam w sklepie, mogłem odebrać komputer, który zamówiłem od nich, no ale miał być na drugi dzień. Także na drugi dzień komputer nie przyszedł. Dostałem tylko e-mail, dostałem tylko wiadomość, że, że to nie ich wina, że to nie Best Buy, to, to ten, co przesyła FedEx, to oni są winni, oni mają przesyłkę, no i będzie na dzień później. Także jakbym tak w ostatniej chwili przed wyjazdem kupował do Polski, no to bym, bym miał troszeczkę kłopotu, a poza tym, no jak obiecujecie, no to powinno być dostarczone. Jak jest na drugi dzień, to na drugi dzień. Jak nie, to przecież bym pojechał do sklepu, sobie odebrał sam. Także mówię, te, te klienta się traktuje coraz gorzej i nieważne jak dużo się wydaje pieniążków, no dalej robią co chcą, tak jak im pasuje i no troszeczkę olewają, bo, bo ludzie nie chodzą do sklepów, są wygodni i siedzą i, no i nic na to, na to nie, nie, nie poradzę, ani ja, ani, ani nikt inny i dlatego sklep sobie może bimbać troszeczkę i robi co chce. No tak, taka troszeczkę krytyka tych zmieniających się czasów. Ja myślę, że moi rodzice też krytykowali, jakby się zmieniały czasy, no w tych latach, jak ja, jak ja dorastałem, także no to niestety taki nieubłagany jest bieg czasu, że, że wszystko się zmienia, ludzie się zmieniają i mówię, kultura i inne rzeczy, no niestety jest, jest coraz in, inna. My staramy się utrzymać tą naszą, tą naszą taką, no wiecie, dobrą, Mam nadzieję, że przyjazną i chociaż, i chociaż dla siebie nawzajem będziemy się starali być no, <laughs> przyjemni, kochający. No, trzymajcie się ludzie. Takie dzisiaj tylko o tych zakupach myślałem, że wam powiem na, z, dnia, z dnia codziennego, bo, bo akurat to, to się stało wczoraj, no, na, na, na laptop jeszcze dalej czekam. No telefon mam pozakładany, te szybki, wszystko porobiłem sobie, ale z takim właśnie, z takim troszeczkę ekstra <laughs> czasem nieprzyjemnym w sklepie i myślałem, że o tym wam wspomnę po prostu, żeby myśleć o drugim człowieku na co dzień. No. Tyle. Wszystkiego dobrego i będę na, na bieżąco was informował, co tam się dzieje u mnie. Jak jesteście zainteresowani, no to proszę włączać i słuchać. Tak jak mówię, tylko, tylko codzienne rzeczy u mnie się dzieją. I no i na tym kończę. Ciao.